O zabranie głosu poproszę kandydata na burmistrza, pana Krzysztofa Bagińskiego.
Szanowni Państwo, życie gospodarcze Białogardu to jest to, co doceniamy bardzo mocno. Jako Porozumienie Samorządowe już wiele w tym kierunku zrobiliśmy przez wiele, wiele lat i należy to kontynuować. Dlatego też jestem zwolennikiem wspierania i rozwoju Stowarzyszenia Inicjatyw Społeczno-Gospodarczych, które wspólnie z innymi samorządami realizuje nasze zadania w tej dziedzinie. To Stowarzyszenie Inicjatyw Społeczno-Gospodarczych przy wsparciu miasta Białogard i innych samorządów wybudowało inkubator przedsiębiorczości, jak również inkubator technologiczny, który jest widoczny przy wjeździe do Białogardu i chcemy w tym miejscu również stworzyć strefy ekonomiczne, aby zachęcić inne podmioty gospodarcze do inwestowania w Białogardzie. Mamy bardzo dobrą infrastrukturę, przez to, że wcześniej Białogard zadbał o czystą wodę, o odpowiednią infrastrukturę kanalizacyjną, mamy doskonałe uzbrojenie terenu. W związku z tym jest to podstawa do tego, aby ściągnąć inwestorów. Pamiętamy również o tych, którzy prowadzą działalność gospodarczą w Białogardzie, czyli o naszych przedsiębiorcach rodzimych. Im również proponujemy szereg wsparć, pomocy, począwszy od funduszu pożyczkowego, jak również poprzez niskie podatki, bo taką politykę Białogard prowadzi i ja będę kontynuował tą politykę, aby naszych przedsiębiorców zachęcać do prowadzenia działalności gospodarczej. Również zachęcamy naszych przedsiębiorców do kooperacji z innymi przedsiębiorcami, dlatego też bardzo dużym powodzeniem cieszą się targi gospodarcze. Myślę, że ta inicjatywa powinna się rozszerzać i powinna być również popierana przez władze Białogardu. Myślę, że radni, którzy zasiądą w Radzie Miasta, będą popierać tego typu działania, bo to nasi przedsiębiorcy powodują, że mamy podatki, oni powodują, że nasi mieszkańcy mają nowe miejsca pracy i myślę, że wspólnie z przedsiębiorcami będziemy zmierzać do tego, aby tych miejsc pracy było jak najwięcej. Wspieramy te małe, średnie przedsiębiorstwa, bo takie nas interesują, bo takie w Białogardzie mają możliwość rozwoju. Myślę, że jeżeli otrzymamy poparcie mieszkańców, to zrobimy wszystko, aby w Białogardzie oprócz tego, żeby było bezpiecznie, oprócz tego, żeby czuło się przyjaźnie dla naszych mieszkańców, to również musimy zadbać o miejsca pracy, o to, aby nasza wykształcona młodzież mogła w Białogardzie pozostać i realizować się, spełniać swoje marzenia, abyśmy też mogli być dumni z naszych młodych ludzi, że zajmują poważne stanowiska, że potrafią realizować się w przedsiębiorstwach prywatnych, a byłoby bardzo dobrze, gdyby nasi młodzi ludzie mogli zakładać własne inicjatywy i własne firmy.
Myślę, że strefa ekonomiczna, o której wspomniałem, powstanie niebawem. Tutaj toczą się już rozmowy i jesteśmy już na prawie finiszu. Tyle jeżeli chodzi o gospodarkę. Jeszcze raz podkreślam, jest to jeden z głównych warunków rozwoju Białogardu i chciałbym bardzo mocny nacisk położyć na współdziałanie z naszymi przedsiębiorcami i Urząd Miasta jest do dyspozycji, do rozwiązywania problemów naszych przedsiębiorców. Dziękuję bardzo.